Zastanawiałeś się kiedyś, dokąd prowadzą te wszystkie autobusy i tramwaje jadące na Krzekowo? Odpowiedź jest prostsza niż myślisz. Prosto do najbardziej przyjaznego liceum w całym Szczecinie. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jaką szkołę średnią wybrać, to jedenaste Liceum Ogólnokształcące w Szczecinie jest Twoim najlepszym możliwym wyborem. Dajemy możliwość kształcenia się w dwujęzycznej klasie prawnej z językiem angielskim lub włoskim, w klasie medycznej, a także w europejskiej. Ponadto nasi uczniowie są laureatami wielu olimpiad przedmiotowych. To dzięki nam możesz rozwijać się na płaszczyznach artystycznych, sportowych i wielu innych oraz między lekcjami odpocząć w naszej pięknej strefie relaksu. Ciepła atmosfera na szkolnych korytarzach to dla nas codzienność. Zapraszamy do szkoły, w której spotkasz się z wyrozumiałością, otwartością i chęcią współpracy nauczycieli i uczniów. Wybierz jedenastkę, a się nie zawiedziesz.